Cześć, witam wszystkich serdecznie. Tutaj Ania z Modnego Sklepu. Dzisiaj chciałam Wam pokazać nowość od firmy Gaia, o którą bardzo często pytacie. Jest to model biustonosza Rachela. Mam akurat go w rozmiarze 85B, natomiast dostępny jest aż do 120G. Występuje w jednym kolorze, beżowym. Co ciekawe i najważniejsze w tej propozycji od Gai, jest to biustonosz zapinany z przodu. Zapięcie na haftki. Jeżeli chodzi o miseczkę, jest ona miękka. Górę mamy wykończoną koronką, tak samo jak i szerokie ramionczka. Pod biustem, jak i z tyłu mamy bardzo przyjemne dla skóry wykończenie. To samo zresztą widzimy tutaj na ramionczkach. Jest to bardzo ciekawa propozycja dla wszystkich pań, które szukają modelu rozpinanego z przodu.